Myślisz sobie, co to za balet, a to po prostu lecę wokalem, lecę na szale, na szale, mam porwę życia do tego, jak się dorwę, tutaj, że to potnę, potnę, niczym, życzym, tutaj masakra, życie, tutaj nagrał, tutaj nie jeden, choćbym tutaj, że to nie to za plan, tutaj nie było do planu, nie było tutaj, po prostu spontan, tak to spotkam, improwizuję, kiedy to wyjść, to rymuję, tutaj odczuję, odczuję to w skórze, mam to freestyle, tutaj jeszcze raz powtórzę, że to jeszcze się nie duszę, weź się, tutaj weź się ode mnie, zejście, muszę, tutaj, że to głoszę, serię, tutaj masz to sednem, odpieram odpowiednie, odpowiednie tempo, odpowiednie serio, serio to gadam, serio to wpada, na to wpadam, wierszem nie prze, tutaj, że to nie pieprzę od rzeczy, meczyć, nie reczyć, tutaj, nie to, nie to, wręczyć tobie, kurwa, bukiet kwiatów, życie tutaj, a tu jak to z kwiata, tutaj to wyrasta, rozkwita, mam to i to, niosę się na bitach, niosę to obfita, obfita liczę, tutaj obliczę, tutaj nie przeliczysz, możesz się przeliczyć, możesz na to twórdzie, tutaj, że to tyle wtórzę, tyle to powtórzę, że to jak nie muszę, nie muszę nic. Tutaj nie piszę, tutaj nie to, rozwijam to ciszę, że to ktoś może osobna tutaj, że to druga ta osoba, życie jak ozdoba, albo być, albo tutaj, jak to kurz możesz zetrzeć, kurwa, jak możesz tego wetrzeć, tutaj, że to wietrze, wiecznie, tutaj, wszystko, tak to, człowiek, że to niebezpiecznie, tak to. Nie wiesz, co wejdziesz, nie wiesz, co przejdzie, nie wiesz, co bokiem, jakie te uroki, jakie tego ponieść, jakie tego koniec, jakie tego prawda, życie tak do gardła, kiedy mnie to wchodzi, kiedy mi to kres, tutaj cię powodzi.